Do ocieplania budynków należy stosować sprawdzone i wypróbowane, posiadające właściwą dokumentację dopuszczającą do obrotu i stosowania systemy ociepleń. Mogłoby się wydawać, że można bardzo łatwo złożyć system z elementów, które są dostępne w większości marketów budowlanych lub składów budowlanych, jakkolwiek skuteczność ich działania jest dość dyskusyjna. Stowarzyszenie stoi na straży definicji, która mówi, że najlepiej działa system złożony z elementów, które zostały przetestowane jako jedna całość. Jest to absolutnie podstawowa zasada, która powoduje, że systemy ociepleń zastosowane na ścianie zewnętrznej spełniają swoje własności. Jeśli system został przebadany w odpowiedniej konfiguracji, jego długowieczność, sposób funkcjonowania oraz zachowanie się w czasie jest zdefiniowane. Systemy, które zostały złożone z przypadkowych elementów, nie mają takich własności oraz bardzo często nie mają własności, które w ogóle mogłyby spowodować, że powinny zostać zastosowane jako ocieplenie budynków. Jeżeli system ma funkcjonować przez wiele lat, jeśli jego elementy mają funkcjonować prawidłowo, zapewniając ścianie zewnętrznej oraz konstrukcji budynku odpowiednią ochronę, jeśli ma on zachowywać naszą energię i jej użytkowanie w odpowiednich proporcjach zimą, a jednocześnie latem stanowić izolację dla ścian, to powinien być złożony z elementów, które ze sobą prawidłowo funkcjonują. Jeśli nie byliśmy w stanie sprawdzić tego, ponieważ system został złożony z elementów przypadkowych, jego funkcjonowanie najczęściej nie jest prawidłowe i powstają istotne błędy lub usterki budowlane, których usunięcie jest wielokrotnie bardziej kosztowne niż zastosowanie sprawdzonego, pełnego systemu od jednego z producentów.